Dzień dobry, z tej strony SuperMafiaUrsus. Dzisiaj mamy 18 czy 17 chyba. 17 listopada. Zobaczcie, co tu Bodzio robi. Bodzio przy Andrzejowej C355. O. I jego pługu Agro-Masz. O. Wymienia tutaj chyba. Następuje wymiana. Cześć, Bodzio.
Hello.
Co, Bodzio, robisz?
Pług Andrzeja. Tam była odkładnia. Stwierdziliśmy, lemiesze takie trzeba dać, a nie tam takie, wiesz, zwykłe, nie?
Mhm.
I tu przy Baryńskiej Unia.
Czekaj. Jakie lemiesze? A takie! Z dłutami czy z czym, jak to się mówi?
Z dłutami, tak. Jeszcze Michał pojechał po śruby. Michał pojechał po śruby, takie. Bo tu o. No to można. Bo
Ale no, bo tu o co?
o. Zamiast ta płaszczyzna być do końca. Nie? Nie?
Aha.
Lata.
Lata.
Nie może tak być. Producent dał za słabe. O, nie lata.
Aha, no.
Całe korpusy tak latały, nie? Ale pomimo bym dokręcił, bo za mocno nie można, bo on ma się otworzyć w razie w kamień walnie, nie?
Mhm.
Wszędzie, wszędzie, o.
Wszędzie lata.
No.
Tak, jak już jak zrobić, to już nie porządnie.
Nie, porządnie. To tam śruby nie kosztują, nakrętki są dobre, nie?
Mhm.
I o, nic.
No,
Tu już nie będę drugą stroną ładował, tylko o. Inaczej, nie?
to już będzie zrobione, nie?
I teraz jeszcze jest drugie. To było? To może na tych lemieszach postawię lepiej, albo na tej płozie może. Takie coś, o. Lemiesze stały tak, nie?
Czekaj.
A.
Aha.
O. Za wysoko jest ten klin przyspawany.
Poczekaj, ja to muszę tutaj ten klin.
No tu o tą szparę chodzi.
Aha. Aha.
To muszę ściąć. Tu już mam od lemiesza odrysowane, nie?
Mhm.
Nie każdy równo jest. Niektóre wyżej. O, tu jest na otworze. Wszędzie jest, nie?
O. Tu. A pierwszy najgorzej był, bo stał tak, nie?
No.
A zobacz, ile tu brakuje. To jest największa szpara.
No.
To trzeba ściąć, nie?
Mhm.
Mam odrysowane i teraz grubości lemiesza drugi raz jest odrysowane i tak będzie ścięte.
No tak.
Rama stabilna, żadnych pęknięć, konkretna.
No tak.
Kwalitet taki, nie? Jak to mówią w Szwabowie.
Mhm. Nie no, widać, że tak dosyć tutaj tak, no.
No, wysoka, nie? No to na tej długości nawet by mógł być pięcioskibowy pług, nie?
Mhm.
Ale jak już zrobić, nie? Tu poprostowałem trochę, bo to łuki były. Tu też, nie? Najwięcej tu. No i teraz przyjdą płozy, dwie są dobre. Przedostatnia i długa do wymiany. No to się zużywa, nie? Wiadomo. Odkładnia jedna była do wymiany, ale stwierdził Andrzej, że chce mieć wszystkie nowe. I Michał kupił nowe. Teraz po te śruby jechał akurat tu odkładnia.
Aha. Ja wiem, że to jest odkładnia, tak.
No tam były takie lemiesze zwykłe od...
Tylko ja pokazuję wszystko, wiesz, Bodzio, ogólnie.
No. O, piersi, nie? Zużyte.
No.
No bo to się zużywa, wiadomo, nie?
No wiadomo, trzeba każdy...
No ta już była za niska, już o korpus by brała, bo już było po prostu...
Mhm. A jak Andrzej sobie zakupił taki pług, no to chce, żeby już pozmieniać, nie?
Nie, ale to jest w dobrej cenie zakupione i dobrej firmy, także tylko mówię, może komuś tam te śruby poszły i wsadził za krótkie, nie?
Tak. Mhm.
I ten.
Pozmienia sobie już, przegląda, to będzie miał.
No. No tu jeszcze był krój, ale to nie wina producenta, tylko po prostu niedopatrzenie może albo coś, nie? To się razem z tym ogranicznikiem kręciło w koło, nie? I dlatego tu jest wyrobione, nie?
Aha.
Tak, o. A tu jest po to ten ogranicznik, żeby, o, to nie latało sobie, nie? Michał mówi, jak się orze, to się naciągnie, nie? Ale jak się podniesie, to jest tu. I zawsze... No i to tu przegwintowałem, śruba jest ta, co była i...
Aha, aha, w ten sposób. A słuchaj, a czemu tutaj leży ten, będzie to zakładany do tego pługa?
Co?
Ten ciężar?
Ja myślę, Andrzej chciał, ale jak te lemiesze patrzały w dół, jak pal, bo on ma ciężką ziemię, nie?
Aha, bo on chciał dociążyć.
I jak usiadł, to dopiero jak Michał jechał, to pług wszedł, nie?
No, on chciał...
Tak mówili, bo ja tam nie byłem.
Aha. On chciał dociążyć go.
Ja tu robiłem ten Mariusza ciągnik, nie? I to waży 103 kilo.
On ma bardzo, Andrzej ma bardzo mało ziemi, ale ciężką, nie?
No 3 tam z małym ułameczkiem, nie?
No. No to już...
Z małym procentem, ale... No ale... Ja myślę, jak teraz przyjdą dłuta i będzie usztywniony, wyprofilowany, te odkładnie wszystkie, bo to też musiało być na ciężkiej ziemi, nie?
Bo...
Tam jest ciężka ziemia, skąd ten pług przyszedł.
Aha, ja nie wiem, tam się pytałem, mówili pszczółki czy gdzieś, nie? To wszystko muszę uciąć.
No to tam...
I tu płaskownik, to było wszystko pokrzywione, nie?
To chyba był skowacz.
Ale żeby dwudziestka ta, no to musi być ciężka ziemia, żeby to się wygięło.
To jest ciężka ziemia, tam jest ciężka ziemia, Boguś, wiesz?
Tak było, nie?
Tam.
Nie wszystkie, trzy były wygięte.
Mhm.
Jeden już jest poprawiony, ale będzie odcięty, tylko tam jest nakrętka przyspawana, nie?
No.
I żeby płaskownik gruby tu dać i porządnie przyspawać, żeby... Bo to było po prostu otwór ten i tu za mało trzymało, nie?
Poczekaj, ja przybliżę. Tylko się boję, żebyś mi nie uderzył. O, dobra.
I tu się płaskownik da, na każdym jednym, nie?
Mhm. No, no.
I żeby go usztywnić, on musi wejść. No ja miałem przecież ten trzyskibowy kamlot, jak smok, on już był krzywy, nie?
Tak.
A orał nawet taki jęczmień przecież, o.
Mhm.
Taki. Po kolana.
To po kolana.
Po żniwach, nie? Jak padało i ten, tylko że miałem tutaj wtedy, jak ktoś ma mały pług na przykład i chce, żeby teraz poplony, nie?
Mhm. Mhm.
Albo coś. No to ja tu miałem po prostu między tym jeden łańcuch od rozrzutnika na przykład wywalony, taki ciężki. I on to pochylał i to było, nic na wierzchu nie było.
To tak jakby zagładzał.
No, nie, no, prasował to, nie?
No coś, no, zagładzał.
No i pochylał i wtedy resztę zrobił ścinać i odkładnia przy Unii Grudziądz w starym pługu, nie?
Aha. No, no, tak.
No, a nieraz się widzi takimi nowszymi, z wyższymi słupicami, nie? Tymi korpusami i to, i odkładnice to też są jak smoki i nie przykryje. Ty pamiętasz jak było, nie? Tam nieraz źdźbło wyłaziło na jakimś tam w punkcie pola, o.
Mhm. No.
I pług jest dobry, moim zdaniem. Tylko po prostu podokręcać, poprawić.
Trzeba tak porobić. No słuchaj, jak się coś kupuje, to zawsze trzeba coś tam popoprawiać, nie?
No. No, ale oglądaliśmy Kwernelandy i na przykład, bo chciał na resorze na początku, nie? No ale będzie wydawał stare, stare, stare coś na resorze. Ja mówię do tego sprzedawcy, ja kółko gdzie jest, nie? Trzyskibowy resorowy zabezpieczenie. I gdzie jest kółko? No, a to było tam w innych stronach. A w Kościerzynie jest, kosztuje 1000 ileś tam, tylko wystarczy przykręcić. Ja mówię, no to czemu nie przykręciłeś, chłopie, jak chcesz sprzedawać?
No.
Nie? Każdy sprzedaje tak, jak leci. Nie?
No.
Albo był ten taki sam kultywator, ten agregat ścierniskowy, jak my mamy, ten Vibroflex, nie? Ten, no, Double Record. I zamiast, ja mówię, z tymi grabkami, czy z tymi, bo są takie płaskowniki, nie? Na wałku, tak zespawane.
Tak.
I one tak stoją, nie? I tak są zespawane. Taki wałek idzie za tym kultywatorem. Ja mówię do niego, który jest lepszy, nie? Z tymi grabkami, czy z tymi wałkami? Nie wał strunowy, tylko taki wałek z takimi płaskownikami, nie?
Mhm.
No, zdecydowanie z tym, nie? Z tym wałkiem. Ja mówię, chłopie, Na pewno nie. Może gdzieś tam, jak było po snopowiązałce koszone, kombajn stanie, albo ziemia nie w kulturze, jakieś korzenie, to znajomy sprzedawał takie coś, nie?
Mhm.
I mówi, chłopie, się nie obejrzysz, dopiero się zamyślisz albo coś, ciągnik staje, patrzysz co jest, a tam kupa metrowa, nie?
Za sobą i ciągnie.
Nie, bo zablokuje się i ten. A te grabki, co my mamy, no ja chciałem zobaczyć, czy on się w ogóle zna na czymś, nie?
Mhm.
Może gdzieś w kulturze nisko skoszone, żeby nie siało, ale to ten to bez bron robi, nie?
Mhm.
I nie staje. I go kupił inny i od razu to odkręcił. A ten mówi, sprzedałem to dziadostwo, bo to nie idzie, nie? Z wałkami.
No.
No i sprzedają, no, takie badziewia, no i grube pieniądze. To już lepiej nowe kupić albo takie coś, nie?
Tak.
Jak on ma tam 3 kamienie na polu, to po co resor i ten resor się na sworzniu tam korpus wyrobi?
Mhm.
Nie tu.
No tak, ale
I się okaże, że ma taki luz potem.
no, lata to.
Lata po całej wiosce, nie? Jechałem kiedyś z jednym pług oglądać Bricksa takiego do Wielkopolski, ale blisko, tu na rogu, za Złotowem, nie? O, będzie Brix. Ja mówię, no chłopie, jak to będzie nowy, to on nie kosztuje tyle, co tam parę złotych, 5 czy 6 tysięcy, nie? Już nie pamiętam, czy 3,5 czy 4, no, ale koło tej sumy, nie? I jedziemy, nie? A ja na wieczór poszukałem Atlasa, nie? W międzyczasie.
Mhm.
I wjeżdżamy, było podwórko, a potem był płot i park maszynowy i kury, nie? Za tym płotem.
Mhm.
Także dwa płoty w jednym podwórku. Znaczy się odgrodzone obejście, gdzie się chodzi od tego parku. Ja z daleka patrzę, mówię, chłopie, no jak chcesz, to go kup. A, bardzo ładny, bo ma sprężyny. Tak jak podszedł bliżej, wszędzie nawalone, na odkładnicach, nie? Na piersiach, na lemieszach, na płozach, naspawane.
Mhm.
No bo części drogę do tego starego i nie można dostać, nie?
No.
No i nie kupił, w końcu zobaczyli, w trzech tam byli jeszcze ze mną. No i mówię, jedziemy z powrotem do Bukowca w Kujawsko-Pomorskim, był pług Atlas. Zero luzu, nie?
Mhm.
Mariusz nim orał nawet, jeszcze tam usługę robił u tego kolegi właściciela, nie? Mówi, bardzo dobrze. I wtedy za jakiś, czy to w tym roku, czy na jesień było, patrzę, pług do sprzedania ten Atlas, nie?
Mhm.
Ja mówię, no to pojadę go kupić, nie?
Tak.
Ale się okazało, to czy inny był, takiego innego, małorolnego, nie?
To nie ten, to nie ten.
Nie ten pług był, bo bym go sam kupił, by były dwa Atlasy, nie?
No, no.
Taki super był pług. I on kosztował chyba 3, I jeszcze tam parę groszy za przywiezienie lawetą, bo to Bukowiec tam za Tucholą jeszcze kawał, nie? I bardzo, bardzo dobry pług według mnie.
Słuchaj, jest super, to po co mają sprzedawać?
No.
No, to trzymają.
No Mariusz mówi, tak się orze, że szok, nie? Tam orał na takich górach u tego znajomego, tego właściciela.
Mhm.
Mówi, prima sort, nie?
No.
No i tak samo było jeszcze potem agregat do siewnika chcieli kupić, nie? Ale to inny, nie?
Mhm.
I ten, no jaki to jest agregat? Pokazali mnie na zdjęciu rząd zębów tam co pół metra, a z tyłu wał pakera. 6000. Ja mówię, czy ty chory jesteś?
Mhm.
Zadzwoniłem do firmy Kinstal. No chyba można mówić, nie jest RODO.
Nie, no można.
No, do Kinstal zadzwoniłem, czy agregat, nie 3 metry.
Czemu nie?
I pojechał tam za podobną kwotę nowy kupił.
No.
Tylko robiłem znaczniki hydrauliczne do tego siewnika i tyle.
No.
To...
Chodź, idziemy do garażu, bo zaczyna padać, wiesz, Bodzio?
Bo pada. Mhm. A niech pada, u nas jest piechuder, nie?
U nas jest sucho dosyć, nie?
No. Teraz tu nakrętki gwintuję. Poprawiam, bo żeby to lekko szło, nie? Tu trzeba było odkręcić to krzywe, nie? I teraz, no to już mam na przykład. Jeszcze mnie zostało 7. I tamte jeszcze od tych, co Michał jechał. Chyba w zblewie nie dostał, bo za długo go nie ma. Może do Śrubmetu jechał.
No, do Starogardu może jechał, tak.
No. Mówię, niech 10-9 kupi od razu, to się nie wyciera, jak się, bo to tam się mało otworzy, nie? U nas to by nie dało, nie miało racji bytu, a...
Przegwintujesz i będzie, nie?
Nie, no to jest poprawienie tylko.
No.
Rdza, żeby to lekko szło, żeby się gwint ten na tym, bo tu musiałem przyłożyć, nie?
Tak.
Ale to jest 20, to tu się nie stanie, nie? Bo tu było łuki, nie?
Mhm.
I to się przetnie, nie będzie śladu. O, już idzie.
No, super.
Trochę bajzel mam, bo tu robiłem zwolnicę, ale wyszło, Andrzej chce orać, no to jest pierwsze, nie?
Słuchaj. No. Tak, bo tu akurat zobaczcie. Zwolnicę tutaj.
Tam sprzęgło rozebrane, nie? Ale nie wiadomo, czy to mówić, bo jeszcze nie był tamten film włożony, bo ja się pytałem o tej modzie na sukces, czy znowu może będzie ktoś mówił, że dwa razy to samo pokazuje.
Ale słuchaj, Bodzio. Bodzio, nasi widzowie będą chcieli oglądać, tak więc, że nagrywamy dalej, no daj spokój.
Co? Myślisz? A kto to pisze? To nie nasi widzowie piszą o modzie na sukces?
Nie, to na pewno nie nasi widzowie, no to jest, nie wiem, inni jacyś.
A kto? Aha. Nie, bo niektórym się sprzykrzy może.
Coś przyszli na kanał, zobaczyli i...
Ale myślę, że kto ogląda nasz film, my tutaj się nie, nasze filmy, my się nie przechwalamy, to myślę, że lubią sobie obejrzeć.
No pewnie. A słuchaj, Bodzio, ja chciałam takie pytanie.
No.
Kiedyś robiło się właśnie, kiedyś, ale nie teraz, bo teraz masz ten gwintownik, ale kiedyś się czymś robiło?
No.
Było jakieś, były już, ale od kiedy tak mieli?
Były gwintowniki. Mm.
Nie wiadomo.
O, no.
Trochę jo, tak?
Na przykład narzynki to był taki cały plaster blachy, można powiedzieć, płaszczyzna z rączkami i miała kilka tych narzynek.
Mhm. Aha.
Ale to drogie było, mój dziadek to miał, nie?
No, bo on był kowalem, nie? To tam...
Gwintowniki. No na przykład te, to są z 77 rok. A spróbuj na przykład gwintować w żelazie, bo żeliwo to jest kruche, nie?
Mhm.
To ten pyłek spada, nie?
Mhm. Tak.
Ale w żelazie od podstaw spróbuj bez polania, nowym.
To nie pójdzie.
To tylko te pióra tutaj, no te się wyłamują, nie?
No, no. To trzeba wtedy polewać, nie? No.
A tu już musi być twarda stal, żeby trzeba było polewać, nie?
To... <clears throat>
No to są z 78 roku, non stop używane.
Aha. No te...
Tu jest akurat wykończeniówka, bo nie będę po kolei jechał, jak tu jest gwint, nie?
No. Aha.
To jest tylko przeczyszczenie. I także to jest... Nie, to...
To były kiedyś te gwintownie. Nie, ten jeszcze nie był.
Nie był, bo patrzę, on się błyszczy, ale od tego przekręcania w tym krzywym, nie?
No, no, ten jeszcze nie był.
Bo nie chciałem walić.
To raczej nie był. Śruba ta nie była.
Nakrętka.
Nakrętka, nakrętka. Nakrętka.
Muszę to wywalić, bo to się nie naczwarzy.
Śruba, to klekocze to wszystko.
O, taki rdzewiak jest super, weź to pokaż. To można dostać.
Ja, ale nie będziemy reklamować tu, wiesz, to już...
No nie, ale kolory chociaż.
No tak, bo to by była, wiesz,
To jest normalnie ze sklepu kupowane.
reklama.
Michał to kupuje.
<clears throat>
W Starogardzie.
No. To więc, że dzisiaj zajmujesz się Andrzejowym pługiem?
Tak. No zajmowałem się tym tam jeszcze, ale teraz Michał stwierdził, bo Michał mówi jedna odkładnica, bo odkładnica się mówi fachowo, nie odkładnia.
Niech ma, no. Niech sobie chłop zaorze teraz, nie? Odkładnica.
Tak.
Tak, ja też w szkole się uczyłam o odkładnica, tak.
Jo. Odkładnica się składa. Skrzydło odkładnicy i pierś odkładnicy.
Mhm.
Nie?
Tak.
Korpus pługa, płoza pługa. Aha, tu ja jestem.
Tu, no.
Muszę jeszcze znaleźć taki konkretny, twardy, twardy płaskownik, żeby to obciąć i normalnie.
Musisz zobaczyć, gdzie ty jesteś.
Bo tu już ktoś nawet dobrze pomyślał, nie?
No.
Nakrętkę, bo tu na przykład jest ten sześciokąt, to było tu styknięte, a tu zalane, ale jak wszystko, to wszystko jednakowo zrobię, nie? Ktoś miał pomysła normalnie.
Mhm. Pomysło, tak. Nieraz przyjdzie jakiś taki pomysł.
No nie, no bo się spieszysz, nie masz nic innego, to przyspawa się to, nie?
No. Przyjdzie pomysł do głowy.
A potem się poprawia na przykład. Ale jak tu są te do poprawienia, no ten jeszcze jest dobry, ale on pójdą wszystkie na jednakowo zrobione, nie?
Mhm. Mhm.
I
Dobrze, Bodzio, to idę do domu.
idziesz już do domu?
A co, jeszcze chcesz coś powiedzieć?
No nie wiem co.
Byś chciał, żebym jeszcze trochę z tobą posiedziała?
Ja bym tu powiedział jeszcze. No tak mamy śrubki do Mariusza, to już było, nie?
No to już było, idę tam zobaczyć do tych śrubek.
Cały karton.
No tam jest troszkę tych śrubek.
No bo to... Bo no jeszcze jest w innym kartonie, nie?
Tu jest. Ale we woreczkach, nie?
No. Torebka. To się dawniej mówiło torebka papierowa.
Podkładki, o tu są podkładki sprężynowe, widzę tu jakieś są. Śrubek jest, musisz zacząć, o tu podkładki takie zwykłe.
No.
Musisz zacząć skręcać ten ciągnik w końcu. No skręcasz, skręcasz.
Skręcam, nie?
Tu jakieś śruby. 8, 8, o. No te twarde i różne, nie? Tutaj masz różne.
No.
I takie, o.
8, 8 i...
Takie grzybki i rozmaitości.
No to do kabinki, nie?
No.
Chciałem inne, ale nigdy ich nie było takich podkładek.
A tu też są jakieś
Potem jak się kabinę przykręci, to...
większe, mniejsze, rozmaite.
Tak, różne.
To wszystko w sklepie Wśródmet.
Kwadratowe i podłużne, nie?
O, i takie nawet jakieś tu. Ale uciekło mi. No mówię, mniejsze i większe, tak więc, że...
Bo kabinę to już było mówione, jak te blachy przywieźliśmy, będziemy reanimować, nie? Będzie zrobiona, wypiaskowana, po spawaniu będzie wiadomo co ma.
No.
Nie? Bo już
A czapkę masz ściągniętą, pewno ci gorąco aż się zrobiło.
no i kurtkę, nie? No bo tam to trzymały niektóre trzeba było ciąć, niektóre przecinakiem, bo dojścia do szlifierki nie ma, nie?
Przez te... Mhm.
Tu mam takie przecinaki, pokażę wam. Gdzie to tu jest? A tutaj używałem, bo nie widzę.
Żeś poprzekładał.
Nie, włożyłem gdzie nie trzeba, o.
Poprzekładałeś.
Kilka śrub było ucięte przy tym pługu. Zobaczcie.
I nadal ostre.
Tak.
Nadal ostre. To tam już mniejsza.
Draper się nazywa.
Aha, i też tutaj jest, że można...
Jak ten punktak, nie? Ten kerner, co to niektórzy chcą, nie?
No, pół. Tak. No.
To dostałem od widza tego.
Tak.
Nie miałem wcześniej. Mam niemieckie, ale nie są takie twarde. No, tym cięłem i tym. I gdzie tu jest ślad? Nigdzie.
Poczekaj, ja muszę to nakernerować. <laughs>
Nigdzie nie ma, żeby wklęsłe było, nie?
No.
O.
Trzyma się ją.
No, bardzo dobre. Nie widziałem w życiu jeszcze takich, nie?
To jesteś zadowolony z takich rzeczy.
No taki uchwyt jeszcze tu od niego. To dużo nie pokazywałem, nie?
Ale to było wszystko Bodzio nagrane.
No.
Tak więc, że nie trzeba...
Ale bardzo dobre.
Co ty, kocie, tam polujesz? Na co ty tam polujesz?
No tu mam szwabowskie, o, to nic warte nie jest, a też jakaś firma, bo jest wytłoczona, nie?
Pokaż, ale już są takie...
Nie, no naostrzysz i leci, nie?
Poczekaj, poczekaj. No, wy tego. Jak to się mówi? Wychemrane.
Wyhamrane u nas się mówi.
<laughs> Ja, wychemrane.
No zużyte, nie?
Tak. Dobra, Bodzio.
O, tu jeszcze jeden taki całkiem quality niemiecki. Ten miał być super twardy, nie wiem co to jest za nazwa, bo tu pisze.
Pomału, ty mnie tutaj w kamerę nie uderz tymi.
Stal, stach, le, wi, le. Gdzieś.
Stale wille jakieś, tak?
No.
Zobacz, też wyhamruje się, też się wyhamruje.
No, a wygląda, że to by miało być twarde, bo tu ma ten wiesz, wzmocnienie, nie?
No, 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 takie jakby... Tak, tak, tak. No tak. Nie wszystko.
Dopiero teraz mam... Dopiero mam teraz przecinakę. Małe, ale wariaty normalnie.
No. Mały ale wariat, tak.
No.
To, Bodzio, miłej pracy.
No.
<laughs> Jak to mówią rodacy.
Nawzajem. <laughs> Nawzajem.
Ja. Miłej pracy, idę do domu.
Zmontować.
Nie no, coś tam wstawić. Jeszcze muszę tamten filmik zrobić po tego, nie? Poprzeglądać i...
Z poniedziałku ten. No jo, bo on jeszcze nie był.
To już ja nie wiem skąd, skąd już teraz nie pamiętam, wiesz, tyle tego jest, nie?
Aha.
Dobrze.
No.
To trzymajcie się zdrowo i młodo.
Na razie. Bye bye.
Pozdrawia was SuperMafiaUrsus. Pa!
Bye bye.